Po prostu chmiel, propozycja od Tymbarka, wytrawna pomarańcza, zero procent alkoholu. Jest to napój gazowany z dodatkiem ekstraktu chmielu. Ciekawa może być to konkurencja dla piw bezalkoholowych. W ogóle zobaczymy, czym to się je. Mam nadzieję, że będzie mi smakowało. Was zachęcam do oglądania. Puszka prezentuje się w ten sposób i jest, są chyba jeszcze oprócz tego dwa smaki. Coś z jałowcem, a drugie to chyba cytryna albo lemoniada, nie pamiętam. Zainteresowała mnie ta puszka, dodatek chmielu. Myślę, a weźmiemy na spróbowanie, jak to wygląda, czym to się je. Otwieramy, zobaczymy, jaka jest barwa, kolor, zapach. Cyk. Dzisiaj kufelek z, z Tyskiego, choć w sumie tu mogła być zwykła szklanka. Barwa, jak widzicie, jasna, ale mogłem się tego spodziewać, no bo to mają być cytrusy, pomarańcze. No już od razu mogę Wam powiedzieć, że pachnie pomarańczowo, mocno gazowane. Damy sobie tą puszkę z boku tutaj. Pierwszy niuch. Tak, <laughs> bąbelki uderzają. Jest no takie mocno cytrynowe, ale ja bym to po, porównał do takich tabletek musujących cytrynowych. Też tak podobnie musują. No ciekawy zapach. Chmielu tutaj nie wyczuwam w ogóle w zapachu. Bardziej właśnie te cytrusy przeważają. No ale spróbuję. Bardzo przyjemne, a rzeczywiście jak, jak witaminy. Zachęcam do spróbowania. Ja zabieram się za dalsze kosztowanie. Bardzo przyjemne. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.